Dobra, witamy Was bardzo gorąco i serdecznie, tym razem nie w typowym odcinku AUTODYŻUR, absolutnie nie, ale Współlas sprzedaje samochód, samochód, który u nas jest od dawien dawna i niejednokrotnie się pokazywał ten samochód na odcinkach. Wspólnik stoi tam, e, więc postanowiliśmy nagrać Wam film, bo zdjęcia i opis nigdy nie odda tego, co my tu Wam pokażemy. E, samochodu, który...
I powiemy całą prawdę.
Tak, i powiemy Wam całą prawdę, co w samochodzie leży.
Nie leży nic.
Super idealnie nie jest, ale jest bardzo dobrze, więc warto to pokazać, że samochód przede wszystkim, nie wiem, ty chcesz opowiadać, czy ja mam opowiadać, bo to ważne.
Znaczy, no co, co, co możemy o, tutaj opowiedzieć, tak? Możemy opowiedzieć o, o uszkodzeniach, możemy opowiedzieć o wyposażeniu.
Przede wszystkim o tym, czy był malowany, bity.
Nie, był, jest całkowicie bezwypadkowy, nawet na przykład jak tutaj jest rysa, jest również przetarcie gdzieś tutaj na progu, mamy uszkodzenie na zderzaku, z jakim zostało kupione, tak?
Okej. Okej.
I to są elementy, które mogą zostać usunięte dla nowego właściciela. Ja tego nie robiłem. Mamy tutaj dwa odpryski na szybach, zabezpieczone, żeby nie pękały dalej.
Tak, ja to chyba zabezpieczałem nawet sam osobiście. Hmm?
Tak. Znaczy ty zacząłeś, ja, ja kończyłem. E, mamy gdzieś, gdzie, gdzie jakieś takie drobne przetarcie na feldze. E, a tak ogólnie co? Auto co dziesięć tysięcy kilometrów, e, oleje, filtry, cały zestaw zawsze. A wszystkie te rzeczy, które Krzysztof zawsze mówi, czyli e, doloty, e, kolektor, wszystko poczyszczone,
Na T V N jest ten samochód, jak było to wszystko robione, także wszystko jest.
zwiększone ciśnienie oleju.
Tak.
E, co dalej? No, auto ma sto osiemdziesiąt trzy tysiące kilometrów przebiegu. Jest to wersja w sumie maksymalna, jaka może być. Panorama dach, e, dociągi, e, trzysta sześćdziesiąt kamery, e, tylnia oś skrętna,
O, to jest bardzo ważne. Tylnia oś skrętna, przepiękna sprawa. To jest pierwszy wóz, z którym ja jeździłem z osią skrętną z tyłu i naprawdę przekot.
trzylitrowy diesel oczywiście, dwa tysiące osiemnasty rok produkcja, dziewiętnasty pierwsza rejestracja, o ile się nie mylę, ale to muszę sprawdzić, ale raczej coś takiego było. Dwa komplety opon, e, mamy, tak, e, mamy e, co, fotele e, elektryczne z pamięcią, z grzaniem, virtual cockpit e,
Teraz jest na zimówkach, nie, żeby było jasne. Tu się mogą niektórzy zdziwić, bo to jest Holandia.
z Holandii.
Tak jest, holenderski wymóg.
Dlatego, dlatego, bo to, to auto zostało kupione od naszego bardzo dobrego kolegi, e, który tym samochodem jeździł między Polską a Holandią, ponieważ dysponował, dwie firmy ma i dlatego jest taki przebieg.
Tak.
Ja kupowałem ten samochód, jak miał chyba sto czterdzieści, sto trzydzieści tysięcy.
Duży przebieg, ale czysto autostradowy. Do tego zmierzamy.
Czysto autostradowe.
To jest bardzo ważne.
Generalnie pół roku temu były czyszczone kolektory, wtryski, wszystko i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Czyli tak naprawdę wsiadać i jeździć. Sprawdzaliśmy wtedy D P F, wszystko było idealnie, tak?
Wóz jest generalnie w bardzo dobrym stanie i nagrywalibyśmy tego, gdyby tak nie było. I auto...
Banga nagłośnienie, Bang Olufsen, fotele z pamięcią,
Tak. To już mówiliśmy, ale spoko.
deska w skórze, kierownica i poduszka w skórze. No w sumie to jest maks, maks maksów, jakie posiada.
Masz kluczyk? O, chciałem pokazać przebieg ludziom, żeby widzieli, że jest faktycznie jak jest.
Oto otwórz zamknij drzwi.
sto osiemdziesiąt trzy tysiące.
Tak.
Jedno jest też pewne, mogę powiedzieć to od razu otwarcie.
A, tamta szyba była wymieniana, ponieważ nasz y, chory kolega, który posiadał wcześniej ten samochód i taki młoteczek też był z drugiej strony, jechał sobie autostradą, ale jechał na miejscu pasażera, bo ktoś go wiózł akurat i sobie stwierdził, nigdy czegoś takiego nie zrobił i pacnął sobie w szybę po prostu i zjechała.
A! I zobaczę, czy działa. Działa. Działa.
Yy, I wymienialiśmy na nową trzy lata, cztery lata temu, jakoś tak.
Młoteczek działa.
Yy, także działa.
Teraz tak. Ja mogę powiedzieć, tylko dodać jeszcze na szybko, że auto nie posiada żadnych zużyć w środku, że ta autostradowa jazda powoduje, że samochód jest kompletnie niezużyty.
Ojej, tu są jeszcze rzeczy.
Generalnie powiem wam tak, jakby miał trzydzieści tysięcy przebiegu, to dokładnie tak samo by wyglądał w środku. Nie ma tutaj nic, co by się można przyczepić, bo Jakub jest pedantyczną osobą. Znam go od tej strony i ma zawsze czysto, jest co tydzień ten samochód myty i czyszczony, żeby mógł nim jeździć. I mega turbo dba.
A, a tutaj
Do tego stopnia, że jak ja wsiadałem do tego samochodu czasami z brudnymi papciami, to dostawałem za to lekki ochrzanik, dlaczego tak robię. Więc jak zostawiałem butelki albo coś, to tak samo.
jak zostawiałeś butelki już.
Także wóz jest naprawdę bardzo zadbany. I teraz tak, wiem, że z radarem, a to jest człowiek, który będzie odpowiedzialny za rozmowę z państwem o tym samochodzie.
Dzień dobry.
Także
Dzień dobry, Rafał
Rafał
o...
Michalski,
Yy,
będzie odbierał
starszy,
tak.
telefony yy, i był cierpliwy.
Tak, będzie cierpliwy.
starszy specjalista do spraw sprzedaży, kontaktu relacji z klientem.
Będzie od, odpowiadał na... Tak, na wszelkie wasze pytania.
Zapraszam.
Aha, reflektory Matrixy oczywiście, tak. No i mamy całe, jeżeli chodzi o radary, wszystkie presensy. Tylko że mamy z jednym radarem problem od miesiąca w sumie, który również zostanie wymieniony, tylko jest w trakcie, że tak powiem, zakupu.
Ale z radarem jest problem. Tak. Dostała się woda po prostu przez wtyczkę i radar.
Woda się dostała z
Tak ma takie strzały, że działa, a ma strzały, że nie działa, ale generalnie radar jest do wymiany.
Aczkolwiek jeżeli będzie konkretny klient, to zostanie usunięte dla niego, gdyż ja jestem osobą, w przeciwieństwie do Krzysztofa, która nie do końca używa systemów typu tempomat aktywny i wszystko.
I tyle. Możemy to zrobić i wymienić. Tak jest. On w ogóle tego nie używa.
Ja jestem staroświecki, używam cały czas gaz i hamulec sam, ja nie ufam.
Tak, a ja, a ja odkryłem to, że to nie działa, bo pierwsze jak dostałem ten samochód kiedyś od niego, to włączam ten i dzwonię do niego, mówię, tej tobie asystenty nie działają. Co? No tak, tak było dokładnie. Dobrze, ja myślę, że powiedzieliśmy bardzo dużo. Gdyby były jakieś pytania, to do kolegi będziecie kontakt.
Oczywiście CarPlaye, nie CarPlaye, takie rzeczy, wszystko jest.
O, CarPlay to jest ważne, no.
Tak.
Jest pouruchamiane, wszystko trybi i działa.
Yy, pokażemy jeszcze, jak wygląda pod maseczką, a umyty nie musi być, bez przesady, jakby i tak jest na pewno, no przecież proszę cię, jest wszystko ok, nie można tu mieć żadnych zarzutów. Jednostka bardzo dobrze nam znana, ten akurat jeszcze trochę pojeździ. Tak jak powiedział wcześniej Jakub, ma podniesione ciśnienie oleju, kolektory były czyszczone, podkładki pod wtryskami były robione, więc generalnie wóz jest naprawdę zadbany, a ja później jeździłem tym samochodem i sprawdzałem mu filtr cząstek stałych i powiem wam, że mm, wzorzec, także tutaj nie ma żadnych, ze skrzynią zero problemów.
Tak jest.
Zero, kompletnie, zero problemów.
Zero. Przyjechać i brać.
I olej skrzyni też był wymieniany z tego co pamiętam, nie? To tak jak kupowałeś go jakoś świeżo? Nie wiem, czy teraz drugi raz był, czy nie, już jakoś tak było, nie?
Tak, tak, tak. Jak nie, jak był kupowany, był wymieniany i ten.
Jak był kupowany, no.
I, i co dalej, no?
No i tyle.
Cena?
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 Cenę to sobie w ogłoszeniu ludzie zobaczą.
Cena w ogłoszeniu, nie ogłoszeniu, tylko w poście, no bo to w poście, bo ogłoszenia nie robimy, wrzucamy tylko i wyłącznie to na nasz fanpage i na YouTube'a film, który teraz oglądacie, po to, żeby, żeby kupili to ludzie, którzy naprawdę cenią do, dobre warsztaty i ten sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Jak już tutaj są w poście, żeby... Jaka, to jaka cena? jeden siedem pięć. Specjalnie dla was.
Tylko special price for you, my friend, only today.
Only today! Only today! Only today.
No tak, ale bo auto jest wyjątkowo wyposażone bogato, prawda?
Dobrze.
I, i normalna wartość myślę, że przekracza sto osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Oczywiście. Nie, no wartość ubezpieczeniowa nawet przekracza to.
No to warto wspomnieć o tym.
Jest to cena specjalna, gdyż.
Gdyż, nieważne dlaczego, jest specjalna, ja też to wiem, że jest
I nieważne dlaczego. Jest specjalna.
Warto wspomnieć o tym, że jest to cena niższa od rynkowej po prostu.
specjalna, dokładnie, no. Jest specjalna.
A, no i oczywiście, i oczywiście S-line zewnętrzny i wewnętrzny, tak?
Jest niższa od rynkowej.
No bo to, to też e, musimy brać pod uwagę.
Nie może być inaczej.
No, generalnie wszyscy widzą, jak się prezentuje, nie ma co już jakby dalej tutaj mówić. Klocki, tarcze w bardzo dobrym stanie, jeszcze tylko dodam opony oczywiście.
E, a i koło e, felgi będą na wiosnę delikatnie do prostowania, gdyż zmieniając na zimowe nie było na to czasu, żebyśmy to wyprostowali, ale delikatne e, były e, do wyważenia.
Aha.
Także należy też to brać pod uwagę, ponieważ nie chcemy nic zatajać przed wami, tak jak nie zatajamy przed naszymi klientami.
Dokładnie. Tak jak prowadzimy nasz kanał Autodyżur, wszystko jest tak jak należy, nie ma żadnego rantu tutaj praktycznie, więc tarcze i klocki.
Klocki przednie i tylnie były wymieniane we wrześniu.
E, zawieszenie było robione? Pamiętam?
Nie było robione, dlatego że bo, bo nie było potrzeby, nie ma żadnych luzów.
No nie, nie było potrzeby. Nie było potrzeby. Okej. Chyba tyle. E, wszelkie informacje, tak jak mówiliśmy, bo już dziesięć minut zaraz będzie filmu i ludzie się będą strasznie nudzić na tym filmie,
Tak jest. Zapraszam do kontaktu.
I na poście będzie numer telefonu do Rafała.
ale wóz jest naprawdę... Tak jest, do Rafałka.
Jakiekolwiek pytania, śmiało nie krępujcie się.
Rafciu wam odpowie na wszystkie pytania.
Piszcie es em esy, whatsappy, jakikolwiek y, rodzaj komunikacji lubicie.
To jest doświadczony sprzedawca, poradzi sobie.
Zapraszam serdecznie.
<laughs> Trzymajcie się ciepło i życzymy udanych zakupów. Na razie.
Pa.
Ciao.